Hie hie hie, ale udało mi się ich wykiwać. Mów za siebie ty jebany durniu. Ej, kto to kurde powiedział? Jacfelu, masz po ryju, ała a. A teraz rzucimy tekstem w stylu master spawacza typu, jać i zaraz kurwa ten most wyjebie. Gandalf, Gandalf, dogadajmy się, przykro mi, abonament niedostępny, że jak, srak, jestem naprawdę wkurzony ty kmiocie, ostrzegałem, przecinek, nie używaj tego pierścienia, ale Gandalf ja, zamknij mordę, ty wiesz jak wszyscy hobbici byli wkurzeni, musiałem coś robić, przecinek, żeby uratować sytuację, nie pomyślałeś o tym, prawda? No już spokojnie, uspokój się, no dobra, niech ci będzie, widownia i tak jest już znudzona i pora aby coś z tym zrobić, czyli...
Powtarzamy, kurwa!
No dobra, przecinek, skoro wyjaśniliśmy sobie to i owo, to przejdźmy do sedna. Bilbo, dlaczego to zrobiłeś? Ponieważ nic mnie nie trzyma tutaj w Shire Gandalfie. Musisz przyznać, iż nie nadaje się do takiego życia. Postawiłem sobie za cel ostatnią wielką podróż przed moją śmiercią. Dlatego opuszczasz Froda? Nie będzie sam. Będzie miał sama przecinek ciebie i innych hobbitów. I twój pierścień. Że co? Tak to. Zanim wyruszysz, zostawisz pierścień na półce wraz z listem pożegnalnym. Nie możesz odejść bez jednego słowa dla niego. Dobrze, już go kładę. No i co Gandalfie? Dobra, nie wyczuwam już nic od ciebie. Jesteś czysty. No to czas na mnie. Powodzenia w życiu Gandalfie. Mam taką nadzieję, drogi Bilbo. Wiesz co? Wymyśliłem zakończenie dla mojej książki. Jakie? I żyję długo i szczęśliwie ku kresu swoich dni. Też tak myślę, drogi Bilbo. Żegnaj. Możliwe, że nie na zawsze. Oby, drogi przyjacielu, oby. Bilbo, Bilbo, gdzieś ty się ukrył. Przykro mi Frodo, przecinek, ale Bilba tutaj nie ma. Odszedł nawet tam, gdzie najstarsi górale tego nie wiedzą. Gandalf, tak chłopcze, to ja. Zanim Bilbo odszedł, kazał ci przekazać to oraz cały wakent. Co to jest? List pożegnalny od Bilba. Znajdziesz tam również prezent pożegnalny. Lepiej przeczytam od razu.
Drogi Frodo, niestety muszę opuścić Shire. Ciągnie mnie życie podróżnika i sam nie potrafię zahamować tego uczucia. Zostawiam ci w spadku całe Bag End oraz mój skarb, złoty pierścień, znaleziony podczas jednej z moich przygód. Życzę ci wszystkiego dobrego. Podpisano, twój ukochany wuj, Bilbo Baggins. Ale dlaczego? Po co odszedł? Powiedział przecinek, że nie chce już przebywać w Shire. Powiedział przecinek, że te chce choć jeszcze raz przecinek spędzić życie normalnego podróżnika przecinek k ukresów jego ostatnich dni. Ale dlaczego nie zabrał mnie ze sobą? Ponieważ dał ci to, co jajco jak nie wiesz co, pierścień gnioto, pierścień władzy. Przez przecinek KTURY Sauron chciał zajebać Bilba, dopóki go nie będziesz zakładał na palec przecinek DOPUTY Sauron cię nie odnajdzie. Naprawdę? Jest jednak pewien mały haczyk. Mów kurwa jaki. Gdy przebywałem jeszcze w Gondorze usłyszałem wieści, że 9 wyruszyło z Minas Morgul. Kiedy to było? Jakiś tydzień temu. O cholera, a to oznacza przecinek, że te, tak, Nazgule już niedługo przekroczą granicę Shire. O kurwa, lepiej bym tego nie ujął. To co robimy? Musimy jak najszybciej opuścić Shire. Pakuj wszystko co ci potrzebne i wyruszamy natychmiast. Nazgule są o jeden dzień od przybycia do Shire. Musimy natychmiast wyruszać, ale najpierw mam pewną sprawę do załatwienia. Jaką? Zaraz zobaczysz. Kurwa a. No proszę, proszę, patrzcie jaka rybka się trafiła. Sam Gamgee, co ty tutaj zasrańcu o tej godzinie tutaj robisz? Przybyłem, aby trochę popracować nad ogródkiem. O pierwszej kurwa w nocy? O nie, ze mną nie takie numery. Mów prawdę. Podsłuchiwałeś nas cwelu? No coś tam słyszałem. Gadaj co? Coś tam o Nazgulach, złotym pierścieniu, jakimś Sauronie i coś tam jeszcze, czyli nic konkretnego. Dokładnie. Proszę mnie oszczędzić. Nic złego nie zrobiłem. HMMMM. Gdyby się tak przyjrzeć, możesz się nam przydać, Frodo. Bierz wszystko co potrzeba. Podobnie jak ty, za chwilę wyruszamy. Ale że co, jajco jak nie wiesz co, lepiej się przygotuj.
Na pocztówce nie wiadomo skąd.
Hobbici, niestety tutaj musimy się rozstać. Ale dlaczego? Wzywają mnie obowiązki. Udaję się teraz na południe w kierunku Isengardu, aby porozmawiać z Sarumanem Białym. Jest mistrzem naszego zakonu. Możliwe, że on odpowie na moje pytania odnośnie powstającego zła. Czy jeszcze się kiedykolwiek zobaczymy? Nie wiem. W każdym bądź razie kieruj się do Bree. Jeśli będę miał szczęście, powinienem tam zdążyć równo z wami. O ile mi się uda. W razie kłopotów skontaktujcie się z przebywającym tam moim znajomym, a zarazem agentem. Jeśli powiecie, że mnie I jesteście moimi przyjaciółmi, pewnie wam pomoże. A teraz ruszajcie, nie macie zbyt wiele czasu. Nazgule niedługo odkryją, że opuściliście Hobbiton. Śpieszcie się, dobrze, no to czas na mnie. Ruszam, obyśmy się kiedyś jeszcze spotkali. Mam taką nadzieję, Gandalfie. Żegnajcie, drodzy hobbici. Dobra Sam, na nas też pora. Dobrze Frodo, tylko pozostaje pytanie, jak pójdziemy? Gościńcem, będzie szybciej i prościej w porównaniu do lasów i innych łąk. Szybko Samie, mamy mało czasu. Dobrze panie Frodo.